Serdecznie witam w Centrum Kultury Browar B w sali tańca. Jutro tutaj będzie jedno z głównych miejsc zdarzeń w ramach imprez, które zaplanowaliśmy pod tytułem Weekend Młodych. Prezydent Włocławka, pan doktor Marek Wojtkowski.
Dzień dobry Państwu. Serdecznie zapraszamy. Kolejny weekend, dwudziestego szóstego dwudziestego siódmego listopada, weekend młodych, zlot youtuberów i nie tylko. Także będzie bardzo się działo, a ja powiem, że jest to przedsięwzięcie finansowane z funduszy norweskich. Kolejne przedsięwzięcie, które będziemy właśnie realizować w Centrum Kultury Browar B. Także naprawdę będzie się działo i serdecznie zapraszam.
Proszę Państwa, kolejne, tak jak powiedział Pan Prezydent, bo pamiętamy, że w ramach realizacji przedsięwzięć, trzech przedsięwzięć, które są współfinansowane z funduszy norweskich, zrealizowaliśmy już United Session, imprezę, która się cieszyła wielkim zainteresowaniem, zwłaszcza w mediach społecznościowych. Tam mieliśmy bardzo dobre notowania. Natomiast okazuje się, że Weekend Młodych, zlot youtuberów i Festiwal Nowej Muzyki to przedsięwzięcie, które no, cieszy się olbrzymim zainteresowaniem frekwencyjnym. Nie dość powiedzieć, że wejściówki na obydwa wydarzenia rozeszły się jak ciepłe bułeczki do kwadratu, bo w ciągu chyba trzech godzin wszystkie wejściówki zostały rozdane. Okazuje się, co jest oczywiście nieprawidłowością pewną, ale ona nas, powiem tak, nieco cieszy, że utworzył się jakiś taki dodatkowy sposób przekazywania sobie tych wejściówek. Nie opowiem, jak to jest, ale bardzo się cieszymy z tego, że jest tak duże wzięcie i tak bardzo wstrzeliliśmy się w potrzeby młodych, dlatego też chcieliśmy zorganizować Weekend Młodych. Kuba Ciąpała to nasz koordynator, który jest bardzo ważną osobą i stanowi element mózgu organizacyjnego obydwu wydarzeń. I teraz pan Kuba opowie o tym, co będzie się działo w sobotę i niedzielę we Włocławku w Centrum Kultury Browar B.
Tak jest. Jest mi niezmiernie miło, że mogę tutaj być we Włocławku razem z Wami i tutaj współtworzyć to, to wydarzenie Weekend Młodych. Przede wszystkim wspaniałe rzeczy dla młodzieży w mieście. Tutaj gratulacje dla Centrum Kultury, dla miasta Włocławek, ponieważ młodzież na pewno tego potrzebuje. Zaraz też Sloes pewnie będzie o tym mówił. E, także to jest odpowiedź na potrzeby młodzieży i coś, co oni lubią. E, skoncentrujemy się na Festiwalu Nowej Muzyki oraz zlocie youtuberów. E, w sobotę e, będzie można spotkać się między innymi z takim w sumie najbardziej popularnym youtuberem teraz, który ciągle rośnie. Jest to Czajnik. Będzie przeprowadzone takie Q and A, podczas którego będzie można z nim porozmawiać, odpowiedzieć na pytania i zadać pytania. E, także to wszystko przed nami, jeżeli chodzi o youtuberów. Będą też inni twórcy z TikToka, z którymi będzie można sobie zrobić zdjęcia. Będzie na przykład Antony Eska, Dawid Artysta czy Julia Wołczyńska. Każdy, kto ma bilety, może przyjść, zrobić zdjęcia i spędzić czas tutaj właśnie na zlocie youtuberów. A jeżeli...
I wyobrazić sobie, że jest na tej scenie, bo tutaj będą też możliwe właśnie takie ujęcia.
Dokładnie tak. A jeżeli chodzi o muzykę, to jutro, no jutro na Festiwalu Nowej Muzyki w sobotę wystąpi oczywiście Smolasty, to jest ten artysta, na którego młodzież czeka z pewnością najbardziej, ale poza nim również Dawid Artysta, Antony Eska, no i właśnie Slowes. On zaraz opowie o tym, co tworzy, jak tworzy i gdzie tworzy, ponieważ no, naprawdę się rozwija i tutaj cieszymy się też, że możemy wspierać włocławskie talenty. A jeżeli chodzi o niedzielę, to tam spotkanie z Matura to Bzdura, czyli legendami YouTube'a, którzy od wielu lat przeprowadzają sondy uliczne, no i od, ludzie odpowiadają na te pytania maturalne. Mam nadzieję, tak, mam nadzieję, że ja nie będę musiał odpowiadać na wszystko, ale myślę, że damy radę.
Pokazują nam naszą niewiedzę.
A koncerty w niedzielę to Gibbs, Sarius i ponownie Antony Eska, także w ten sposób składam się to w całość i tutaj właśnie z Centrum Kultury Browar B wspólnie opracowaliśmy, wydaje mi się, super plan i harmonogram na ten weekend, podczas którego młodzi będą mogli spędzić czas po prostu tutaj.
Trochę chwalimy dzień przed zachodem słońca, ale to zainteresowanie nas upewnia w tym, że to były dobre wybory. Slowes, który jest, mogę to powiedzieć, uczeń Liceum Ziemi Kujawskiej we Włocławku, który, jak to powiedziane było, zaczyna zna, już teraz ugruntowywać swoje ważne miejsce, tak, rośnie w
Rośnie, rośnie.
Tak jest.
tym mainstreamie, tak, także już teraz gratulujemy. Slowes, jak to będzie wyglądać?
Dziękuję. Z czym dokładnie?
Jak będzie wyglądać koncert?
A, no na koncert przygotowałem trzy numery, dwa, które już no, dużo osób z Włocławka może znać, Bańki i Korę Mózgową, i chciałbym też przedpremierowo puścić nowy numer, który będzie z raperem Wola, też nowy raper. Myślę, że będzie to fa- fajny numer i no myślę, że będzie to fajne wydarzenie. Też mi bardzo miło, że mogę tutaj właśnie uczestniczyć w tym weekendzie młodych, gdyż jest to w moim mieście, we Włocławku, więc bardzo fajnie. Myślę, że jest to no, bardzo fajne wydarzenie. No i fajnie, że jest coś takiego zorganizowane.
A mówi się o weekendzie młodych w twojej szkole?
No, no mówi się, są tam, widziałem nawet plakat chyba jeden jest.
Myślę, że więcej, myślę, że więcej niż jeden jest.
Popracujemy nad tym.
Znaczy, mówię, że tam w szkole, na holu chyba jest jeden. <laughs> No ale ogólnie we Włocławku widać dużo też banerów właśnie. No jest to Myślę, dobrze promowane wydarzenie.
Jeżeli chodzi o Sloweza, to ja na jutro przygotowałem sobie taką zapowiedź krótką jego twórczości i co na pewno chcę powiedzieć i tutaj też, żeby wybrzmiało na tej konferencji, warto go śledzić, obserwujcie tego chłopaka, ponieważ może to być po prostu towar eksportowy z Włocławka na całą Polskę i może się okazać, że za rok czy półtorej roku e, cała młodzież będzie go słuchać, także e, zresztą jutro się przekonamy wszyscy.
I wtedy zaprosimy na koncert Sloweza, po prostu. Na to liczymy i tak na pewno będzie.
Tak, tak.
Musimy jeszcze powiedzieć o pewnych takich sprawach, które są ważne dla uczestników jutrzejszego i pojutrzejszego wydarzenia. Otóż, jeżeli przy uczestnicy nie mają jeszcze szesnastu lat, to muszą przyjść do nas ze zgodą rodziców lub opiekunów prawnych. To będzie sprawdzane przy wpuszczaniu na teren imprezy. A jeżeli uczestnik nie ma jeszcze dziesięciu lat, to musi przyjść z tatą, mamą lub innym opiekunem prawnym. Także proszę o tym pamiętać. Będziemy jeszcze informować, jeżeli... Proszę śledzić nasze, nasze media, proszę śledzić między innymi Facebook, bo będziemy informować o tym, jeżeli pojawią się sytuacje, a one troszeczkę jeszcze występują, że ktoś nie może przyjść z jakiegoś powodu na wydarzenie i na przykład oddaje do nas wejściówkę, więc będzie można taką wejściówkę tutaj na bieżąco otrzymać. Także proszę być po prostu w kontakcie z nami, w kontakcie z naszymi mediami. Będzie także ciekawostka jedna, która mnie się bardzo podoba. To będzie fotobudka trzysta sześćdziesiąt. To będzie fotobudka dla kogoś, kto ma w sobie potencjał bycia gwiazdą, bo tam rzeczywiście świetne ujęcia będzie można zrobić. Co więcej, będzie można później to ujęcie w systemie trzysta sześćdziesiąt przesłać sobie natychmiast na swój, na swój nośnik, albo będzie można tutaj z nami współpracując tego dokonać. Także będzie to, myślę, bardzo ciekawa pamiątka.
Od razu udostępniać, oznaczać miasto Włocławek, Centrum Kultury Browar B i właśnie, e, właśnie po to ta fotobudka między innymi jest, abyście mogli pokazać, że jesteście tutaj na Weekendzie Młodych.
Właśnie.
Czekamy na wszystkich ludzi, młodych duchem także, bo tacy także pobierali wejściówki od nas. I przypomnę jeszcze, że oprócz mechanizmu finansowego Europejskiego Obszaru Gospodarczego dwa czternaście dwa dwadzieścia jeden, który nam współfinansuje projekt Włocławek Nowych Możliwości, tu mieszkam, pracuję, inwestuję i tu wypoczywam. Korzystamy także z, oczywiście z funduszy budżetu państwa, z programu Rozwój Lokalny, a cały ten projekt, wszystko dzięki Urzędowi Miasta, samorządowi Włocławka, panu prezydentowi, bo to włocławski samorząd postarał się o te finanse.
Wielkie brawa!
Serdecznie z Państwa zapraszamy. Serdecznie zapraszamy.
Zapraszamy.